Hej, siemaneczko, z tej strony Pito, a dzisiaj chciałbym wam złożyć życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. A więc wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia itp. No i oczywiście dobrych filmików w 2012 roku. No i cóż więcej wam mogę życzyć? No, kasiory dużo, oczywiście. I co jeszcze? No i wszystkiego dobrego oczywiście, no. No i coś jeszcze. No i oczywiście subskrybujcie mnie, oglądajcie, komentujcie i oceniajcie. Jeśli wam się tylko podobało, to proszę was o łapkę w górę. A zatem nadchodzą święta Bożego Narodzenia i zatem wszyscy... What the fuck? Wszyscy się cieszą. A my popływamy sobie na basenie, który właśnie zbudowałem niedawno. A zatem wszystkiego naj, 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 najlepszego. No to na razie!